Witam widzowie w, można powiedzieć, kolejnej serii z Project Zomboid. Ostatnia skończyła się tak, że chyba tam mi się po prostu już nie nagrałem chyba kolejnej, <laughs> bo już byłem w tak fatalnej sytuacji tam. Więc cóż, zaczynamy od nowa. Z kilkoma, z pewną ilością modów, które no mogą ciekawie urozmaicić nam tą rozgrywkę. Jedną książkę. Gra wojenna, a to VHS-y jakieś. Jesteśmy w Nary to było miejscowość, kurczę, zapomniałem jak się nazywa ta miejscowość. Włóż wszystko, co tutaj jest. O, to jest lepsze. Kurczę, spodni nie mam. Telefon bezprzewodowy. Czekaj, a wezmę. Może, a tu mamy ten, właśnie mamy. To chyba mogę odpalić muzykę, ale nie wiem, czy nie będzie copyrightów, bo nie wiem, czy to jest prawdziwa. Wiecie, nawet to połóż przedmiot, nawet to położę i zobaczę, czy mogę wejść w tym w interakcję. Dobra, może nie będę tym się bawił, bo to mod. Zobaczmy, co jest przed naszym domem. I bezpiecznie się stąd ulotnijmy. Oho. Ty, ale mam agregat w domu. Dobra. No i mam narzędzia. To użyjmy jako broni. O, albo metalowy pręt. Rurka czy pręt jest lepszy? Dobra, wezmę jeden metalowy pręt. Piła może się przydać. Klucz tam też może się przydać. Spodnie możemy od niej wziąć. Bo spodnie... A, nie ma spodni, ma spódnicę. Dobra, wezmę rajstopy. <laughs> Ale wyglądam.
Ale dowalenie wyglądam. Co tam jest? Tam jest i dom. Właśnie, powinniśmy może kucać. Dla bezpieczeństwa swojego. Oho. Kurczę, dawno w to nie grałem i nie pamiętam niektórych mechanik. No. No dajesz. Gdzie on jest? Kurczę, udrapał mnie. Udrapał mnie, co nie? Tak, ale... Znaczy nic mi się nie stało, ale żyję. Znaczy no... Tak. Shorty. O, spodnie. Włóż. Dobra, teraz jakoś wyglądam. Kurczę, czemu czasami nie mogę przeskoczyć? Dobra, dobra. Tu się dom komuś spalił obok. W ogóle... Tu coś jest, co nie? Czemu czasami mi nie działa? Aha. O, zabiłem ją. O, kanister na benzynę. O, gaśnica. Czy to dom Browna? Ten żart może się... Czy to, ten żart mógłby... Ten żart nie mógł być za dobry. Ej, ale ile tu jest ubrań? I deski. Dobra, warto zapamiętać. Dobra. Mniej więcej chcę rozpoznać miejsce, gdzie się znajduję. Grałem już kilka razy, dlatego mniej więcej może miejsce znam. Ale nie do końca jestem pewny tego, gdzie jestem. Frontowymi drzwiami spróbujmy. Może one są otwarte. Można zawsze oknem wejść. A i moja postać ma bardzo duże pragnienie. To jest największy zawsze u mnie problem, że ja zawsze to biorę. Żeby... No ja pie.
Szybko spierniczamy. Oho. Ja cię zawsze... Kurczę, zawsze panikuję, kiedy to się dzieje. Dobra. Ile tych zombiaków tam idzie. Proszę, proszę, klucze, żeby były. Muszę pamiętać też, żeby... Jest mapa. Ołówek. Idą tu zombiaki. Dobra. Nie ma co. Uciekam. Ja ci, ile tego tu jest. Chociaż właśnie, ja do samochodu nie powinienem się ciągnąć. Jestem ostatnią osobą, która powinna stać przy... W sensie trzymać, być za kółkiem. Kurczę, to jest poza miastem już. A nie. Jakiś gigantyczny płot. Gigantyczny płot nie oznacza, że to może być dobra opcja. Ile tam było zombiaków? Ej, ale chyba wyminąłem tamte zombiaki. Tak, chyba tak. Dobra. Jesteśmy tutaj. To jest taki znaczy taki na obrzeżach dom. W ogóle mówię cicho, bo mam wykrywanie mikrofonu i zawsze w tej grze mówię cicho właśnie przez to. Bo wykrywanie przez mikrofon... O, tam idą. Do tego domu, gdzie ja byłem. Dobra. Nie idą tu, nie idą. Szukam samochodu, bo on zawsze ratuje życie, jak się... Dobra, z tą zawalczę. To mogło się źle skończyć. Ona ma... Ten... Ogrodnicze... Jak to się nazywa?
Dobra, tu nic nie ma. Dobra, sprawdźmy szybko tutaj i uciekajmy stąd. Dobra, weźmy gogle. Nie wiem po co. Może się przydadzą. Tam zombiaki idą. To chodźmy tyłem. Nie, tu też są. Bezpiecznie. Bez problemu tutaj przejdę. Tu jest więcej zombiaków. Tu jest jeden. Dam radę, tutaj dam radę. Spocona moja postać jest zdyszana oraz spragniona. O, zombiak. Dobra, tu był jeszcze... Dobra, jest dwóch zombiaków. Szybko, szybko, szybko. Nie! Nie, to był zły pomysł. Zawsze, zawsze to się źle kończy. No nie i kolejny. Dobra. Ojeju, tu, a tu jeszcze więcej. Ja to mam szczęście. Tu można byłoby ich wybić, ale nie wiem, czy to się skończy się dla mnie źle, bo zawsze mam... No, tu jeszcze więcej jest ich. No tak. Oczywiście. Co to jest? Jakaś tutaj szopa, winda, co to jest? To jest w ogóle losowy budynek. A, taki składzik. Z częściami widzę i z WD-40.
Dobra, w miarę bezpiecznie. To jest chyba szkoła albo jakiś inny budynek taki użytkowy. Zaraz sprawdzimy. No, szkoła. To jest szkoła amerykańska. Ty, może broń znajdę w szafkach. Dobra, ten żart jeszcze bardziej nie był na miejscu. Tu są te typowe... Ale to jest mega. To chcę włożyć. To ma taki klimat Ameryczki. To jest do napojenia się. Stołówka. O. Widać, że stołówka. No i najedli się tutaj. No i zawsze ten błąd z wodą, że słychać cały czas, jak ona by działała. Dobrze, co my tu mamy? Musztarda. Ile ja cię... Ile tutaj mięsa? Steka nawet mają. Na bogato. No, frytki, mąka. Tu jest, z tego co pamiętam. A nie. Myślałem, że tu będzie jakiś taki magazyn. Co to jest? Lemoniada. Mogę wziąć. I przy okazji może coś zjem na szybko. Coś, co można zjeść na surowo. I nie będzie problemu z tym. Kiełbasę można zjeść na surowo, czy nie? Kiełbasa bolońska, co nie jest taka... Nie, ale jak ja usłyszałem kiełbasa bolońska, to miałem takie, czy to nie jest mortadela, patrząc też na wygląd tego. Ja ci, ale twardy gość był. Zawsze, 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 kiedy bierze się zegarek, trzeba sprawdzać jego ten... Gdzie ja mam ten zegarek? O tu, czy nie ma alarmu? Nastaw budzik. Dobra, nie ma. Dobra, trzeba stąd uciekać. Jak najszybciej.
Albo, jeżeli jesteśmy bezpieczni w miarę, niech sobie usiądzie i chwilę odpocznie. Ja zaraz do was wrócę, jak odpocznie wystarczająco. Dobra, może jakoś zbytnio nie odpoczął, ale musimy ruszać. Chociaż dla bezpieczeństwa nie powinienem tak ryzykować. Samochód. Dobra, nie obchodzi mnie ten samochód. Dobra, jestem bezpieczny. No tam nie jestem, ale tutaj zasadniczo jestem bezpieczny, więc mógłbym niby... Kurczę, ten samochód mnie zachęca, ale zawsze jak idę po samochód, to się kończy to źle. Wiecie co? Jednak wrócę do tej szkoły. Niech odpocznie, może oni trochę przejdą. Ale dobra miejscówka to niby jest, tylko zabarykadować te przejścia. I dałoby radę. A no tak. O, skradanie się mam lepsze. Więc dobra, poczekajmy chwilę, niech odpocznie. Dobra, odpoczęła sobie moja postać mniej więcej trochę. Zobaczmy, jak tam sytuacja. Zombiaki niby się oddaliły od tego samochodu, ale nie jestem pewny, czy to jest dobry... Nie wiem, czy tam nie ma dużo zombiaków, bo tu niby można byłoby ich wybić. No i tutaj jeszcze są. A za chwilę ma być noc. I to jest najbardziej niepokojące, że nie wiem, jak przetrwam tą noc. A tu kolejny samochód. Mam nadzieję, że nic tutaj nie ma i przeżyję. To było głupie, to było głupie, to było głupie, to było głupie. Dobra. Da się. To może się udać.
Kurczę! Okulary mi spadły. Policjantka! Ranny jestem? Nie. Ale policjantkę zabiliśmy, dobra. Nie ma kluczu, więc to nie to. To też nie, on też nie ma kluczu. Kurczę, dwa zombiaki. Za głośno krzyczałem. Dobra. Do przetrwania, do przetrwania. Okej, okej. Tam. Dobra, daję. Dobra, dobra, bezpiecznie, bezpiecznie. Dajemy, dajemy do samochodu. Mapa z oznaczeniem. Pod V było, co nie? Ja nie mam opcji włamania się. To jest puszka, czy co to jest? Tu jest zombiak. Ja tylko chcę podejść, żeby zobaczyć, co to jest. Aha, to po prostu coś. Ja myślałem, że to jakiś przedmiot, dobra. Teraz podejdźmy tutaj bezpiecznie. Są kluczyki. Ale pozbądźmy się zombiaka. No podejdź, podejdź, podejdź. Ja cię, ile tu ciał jest. Dobra. Może być paliwo. Tak, przecież ja mam kanister. Jest kanister. Gdzie było? Po której stronie? Była chyba taka opcja, że można odciągnąć paliwo. Czy to jak mam na główne? Zaraz. Nie widzę. Może nie ma paliwa, dobra. Nie ma co ryzykować.
Dobra, zobaczmy tutaj. Czekaj, zaraz, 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 właśnie. To jest duży samochód. Tu jeszcze jest jeden zombiak. Ale chcę zerknąć. Dobra. Jest więcej. Proszę, aby było dużo paliwa. Problem jest z tym, że nie wiem, gdzie jestem. I nie wiem, którędy powinienem jechać. Dobra. Ryzykownie. Ja zawsze samochodem słabo jeżdżę. Pewnie to dzisiaj też zobaczycie. To wygląda jak wyjazd z miasta, dlatego tędy jadę. To był głupi pomysł. Nawet... O, maluch. Dobra, to jednak nie jest wyjazd z miasta. Kurczę, gdzie ja jestem? Ja nie znam tego miasta. Potrzebowałbym jakiejś wskazówki regionu, gdzie jestem. Zaraz wyjadę gdzieś na jakieś pola czy coś i... A w sumie jestem na jakichś polach, w sensie w jakimś lesie. Dobra. Wyminięte. Poduczone. O, zaraz się wywalę i tyle będzie z tej jazdy. Pod M mogę w sumie sprawdzić i znałbym swoją dokładną lokalizację. Mówiłem, że już dobrze mi idzie. No ale dobra. Chociaż mogłem krzyknąć pod TikToczki, pod TikToczki. Dobra, zombiak jeden zabity. Kurczę, to nie będzie za ciekawe. Co to jest? Drive. Kurczę, gdzie to było? Kurczę, już coś kojarzę. Wjeżdżam na autostradę. Gdzie to było? Kurczę, muszę ostrożnie. O, było tam. Tam było... Ja ci to chyba było skąd jestem. To przynajmniej bym wiedział, jak sobie mogę to nawigować. Okej. Muszę ostrożnie też pamiętać o tym, żeby nie przekroczyć takiej prędkości bezpiecznej. Żeby się nie wywalić. Dobra. Czy to był Święty Mikołaj znowu? Nie wiem, ale miejmy nadzieję, że to jakoś nie wpłynie źle na stan mojego samochodu. O kurczę. Nauczcie się chodzić. Czy będę trąbił? Może zajdę.
Z samochodem można dobrze tutaj walczyć, w sensie no zaatakować i walczyć, ale ten... Tylko w dobrym stanie samochodem, a nie takim, który jest jeden i nie mam innej alternatywy. Zaraz paliwo, muszę pamiętać o tym paliwie. Tu jest zasadniczo cicho, mógłbym się tutaj zatrzymać i sprawdzić na mapie, gdzie jestem. Dobra, w tej części mapy. Nadal nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, ile ten film będzie trwał. Mam nadzieję, że niedługo. Niedużo. A jak będzie za długo, no to po prostu powycinam. Dobra, to są te druty. Po nich pamiętam, że tam były niektóre miejsca. Dobra, jedziemy dalej. W razie czego to się wycofa. Można spać w samochodzie zawsze, no tak. 60 km na godzinę. Jedźmy sobie bezpiecznie. Nie ma zombiaków? Nie ma. Jak ten samochód? Papierosy, jakieś... O, bandaże to się może przydać. Dobra. Akumulator. Butelka. O, butelka się może przydać, ale akumulator. Dobra, chodź. Wrzucę do tego, do mojego auta. Do bagażnika. Tak, tak, wiem, przeciążenie. Gdzie ja mam ten akumulator? W ogóle groszek mogę też tu włożyć. Jakoś to nie jest jakoś pilne i piłę. Gdzie jest akumulator? Tutaj. Bandaże lepiej przy sobie mieć. Kanistry tutaj są, ale chciałem właśnie wziąć to dodatkowe i zobaczyć, czy mogę odciągnąć z tego.
Instaluj wodociąg. Że popchnąć, a... Chyba nie ma paliwa, albo coś mi nie... Albo czegoś ja nie wiem. A zobacz, jak tam w bagażniku. A dobra, beznadziejnie, wszystko tutaj poniszczone. Nie ma co. Gdzie jest ten mój kanister? Weźmy tutaj, włóżmy. I zamknijmy. No i dobra, widzowie. Na chwilę obecną to tyle mogę powiedzieć na dzisiejszy odcinek. Więc może zdejmijmy kapelusz, żeby było nas lepiej widać. A mogłem po prostu przestań używać i gogli też. Więc widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Tutaj macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!